Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i w Komańczy. Bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na warszawskiej Pradze. Nieprzypadkowo wybraliśmy taki tytuł tych rekolekcji. Błogosławiony prymas tysiąclecia podczas niewoli, w czasu wielkiego smutku, ale jednak czasu, kiedy nie stracił nadziei, napisał: bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i w Komańczy. I my, gromadząc się na tej Eucharystii niedzielnej, podczas rekolekcji adwentowych, ale też i razem z uczestnikami pielgrzymki pokutnej różańcowej, chcemy pytać się: Boże, jaka jest Twoja wola? Czego od nas oczekujesz? Zobaczcie, drodzy moi, jak historia się powtarza. 2000 lat temu nad brzegami rzeki Jordan przychodzili ludzie do Jana Chrzciciela, pytając, co mamy czynić. Dzisiaj także nad brzegami rzeki, już nie Jordanu, ale Wisły, przychodzimy my, pytając się, co mamy czynić, Panie. Ale przychodzimy nie tylko do tej rzeki, czy nad brzeg tej rzeki, którą widzimy, która płynie w korycie Wisły. Przychodzimy tutaj pod ołtarz, do źródła tej niewidzialnej rzeki, niewidzialnej, ale realnej, która wpływa w nasze dusze i przynosi życie, które jest w Jezusie Chrystusie. Bóg mówi: ja jestem Twoim mocarzem. O tym przypomniał nam prorok Sofoniasz. Ja jestem Twoim mocarzem. A kiedy zaglądamy do Ewangelii, to spotykamy się z Janem Chrzcicielem, który mówi o sobie, że jest głosem. On nie jest słowem. Mówi: ja jestem głosem. Ja nie jestem Mesjaszem, Mesjasz idzie za mną. Ja jestem głosem, który przynosi słowo. Słowo Boga. Jesteśmy tutaj, bo chcemy usłyszeć głos Boga, żeby wiedzieć, jaka jest odpowiedź na pytanie, co mamy czynić. Tak przecież pytali się ludzie nad Jordanem Jana Chrzciciela i my się tak dzisiaj pytamy o to. Mamy też wielkich, potężnych orędowników. Dzisiaj mamy tu przy ołtarzu bardzo dobrej jakości kopię wizerunku Matki Bożej z Guadalupe, która zresztą była używana też na plakatach zapraszających na procesję. Dzisiaj dokładnie przypada 490. rocznica, kiedy Juan Diego rozwinął płaszcz przed biskupem de Zumarragą i to jest ten moment objawień. Matka Boża z Guadalupe była ważna dla prymasa Wyszyńskiego. On wierzył, że jak Maryja na ówczesnych terenach, no dzisiaj to jest Meksyk, wtedy nie było Meksyku, ale jak Maryja wtedy zatrzymała składanie ludzi w ofierze, tak Maryja może powstrzymać zabijanie niewinnych dzieci pod sercem matki. I dlatego po wprowadzeniu aborcji na życzenie tej ustawy prymas prosił o zawierzenie Polski Matce Bożej z Guadalupe, co się de facto stało.
I prymas, jego nauczanie, jego sposób naśladowania Chrystusa, on też jest dla nas inspiracją i jest sposobem odpowiedzi na pytanie, co mamy czynić. Jest wyrazem też kontynuacji naszej modlitwy, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na warszawskiej Pradze. Prymas Tysiąclecia był jak Jan Chrzciciel. Był jak wielu innych proroków. Prymas Tysiąclecia był tym głosem Boga. Jan Chrzciciel, patron archikatedry warszawskiej, którą odbudował kardynał Wyszyński po wojnie. To też wielki głosiciel prawdy Bożej i nie bał się cierpienia, konsekwencji zgłoszenia prawdy Bożej. Jan Chrzciciel to także patron seminarium duchownego archidiecezji warszawskiej. Więc ten Jan Chrzciciel, ta postać, która jest adwentowa, ale i nie tylko adwentowa, była jakoś mocno spleciona z życiem błogosławionego prymasa Tysiąclecia, nie mówiąc oczywiście o tym, jak bardzo kochał Maryję, jak jej się zawierzył, ufając, że ocalenie następuje przez zawierzenie Maryi. Powiedziałem, że prymas Tysiąclecia, będąc głosem Boga, głosił go jako prorok. Głosił Boga jako prorok. Mówi się też niejednokrotnie, że prymas był podobny do Mojżesza. Zobaczcie, jak ich życie splata się ze sobą. Jak zarówno Mojżesz, jak i prymas Wyszyński urodzili się w czasach, gdy ich kraje były zniewolone i obaj wierzyli i marzyli, że może kiedyś Bóg wrócić wolność. Czas pokazał, że nie tylko przyglądali się temu powrotowi wolności, ale stali się aktywnymi uczestnikami tego procesu odzyskiwania wolności. Bóg przez Mojżesza przekazał Izraelowi dekalog, prawo Starego Przymierza. Bóg przez nowego Mojżesza, błogosławionego kardynała Wyszyńskiego, przypomniał polskiemu narodowi o wartości, konieczności przestrzegania Bożych przykazań. Bóg przez Mojżesza przeprowadził Izraela przez Morze Czerwone. Bóg przez prymasa Wyszyńskiego przeprowadził naród polski przez Morze Czerwonego komunizmu. I tak jak Mojżesz stanął na progu ziemi obiecanej, spojrzał daleko na nią, ale nie wszedł. Tak samo prymas Wyszyński przeprowadził Polskę do ery Solidarności, ale już nie wszedł do wolnej, demokratycznej Polski. Zobaczmy, jak to się niesamowicie splata, jakie to jest ważne. Kiedy patrzymy na życie kardynała Wyszyńskiego, to widzimy, że on Uczył się słuchać tego głosu Boga, bo na świecie jest wiele dźwięków. Tak łatwo się pomylić, co jest głosem Boga, a co nie. A prymas jednak był człowiekiem, który pośród tych miliona dźwięków potrafił usłyszeć głos Boga, który czasami mówi szeptem, a czasami głośno. On potrafi usłyszeć głos Boga i dlatego może być naszym przewodnikiem na tej drodze. A Pan Bóg często przemawia na różne sposoby. Kiedy na przykład przyszły prymas Polski we wrześniu 1939 roku został wysłany przez biskupa Kozala, żeby uciekał z klerykami z Włocławka, żeby się schronił na wschodzie Polski, to liczył, że no właśnie znajdzie spokojne schronienie. Jednak jak wiemy, 17 września Związek Radziecki wbił nam nóż w plecy, zostaliśmy zaatakowani i prymas, który dotarł daleko, bo aż do Łucka, musiał się przedzierać lasami z powrotem do Włocławka. I w czasie tej podróży miało miejsce niecodzienne wydarzenie. Otóż kiedyś wychodząc z lasu weszli na polanę i widzą, jak rolnik sieje zboże, a w dali odgłosy strzałów, huk armat, bombardowanie. I wtedy prymas mówi, przyszły prymas mówi do tego rolnika: proszę pana, co pan robi? Tutaj blisko front, bombardują, strzelają do ludzi, a pan sieje zboże? Proszę księdza, odparł rolnik. Jak zostawię ziarno w stodole, spalą je, a jak wrzucę w ziemię, to wyrośnie zboże i może ktoś będzie miał chleb. Oto jest mądrość polskiego rolnika, który stał się nauczycielem przyszłego prymasa. Jest sens w rzucaniu złocistego ziarna w błotnistą glebę. Jest w tym wielki sens. I to dotyczy każdego powołania. Prymas często mówił, że to dotyczy zwłaszcza księży, ale on też, mówiąc o wychowaniu dzieci, młodzieży, też podkreślał, że jest warto podejmować trud, nawet jeżeli go nie rozumiemy. Tysiące razy matka czy ojciec karmią dziecko, obcierają buzię, tysiące razy ubierają, rozbierają do snu, tysiące razy prowadzą do szkoły, wracają z nim. A co wyrośnie z tego ziarenka, którym jest to dzieciątko? Nie wiemy, ale warto robić, warto ocalić każde ludzkie życie, bo ono jest święte od poczęcia do naturalnej śmierci. Prymas Wyszyński jako ten głos Boga, jako prorok, pokazywał pewien nowy kierunek, który nie zawsze był rozumiany. Ale zanim on stał się nauczycielem narodu, on musiał być wpierw uczniem.
Kiedy wrócił z klerykami do Włocławka w 1939 roku, myślał sobie, teraz to odpocznę. A biskup do niego: wyjeżdżaj natychmiast z Włocławka. Twoje życie jest w niebezpieczeństwie. Tyle napisałeś na temat szkodliwości komunizmu, faszyzmu. Jesteś tak znany, że będą chcieli cię zabić. Ale ja się schowam. Nie schowasz. Uciekaj! Był posłuszny biskupowi. Kompletnie nie rozumiał tego, co się dzieje. Bo błąkał się. Błąkał się. Najpierw ukrywał się u siostry w Warszawie, potem u ojca w Wrociszewie, potem w Żułowie, gdzie między innymi odebrał poród, potem w Kozłówce, potem w Zakopanem, gdzie aresztowało go gestapo. Na szczęście nie zorientowali się i go wypuścili. A potem Laski, gdzie był kapelanem Powstania Warszawskiego, sióstr, ale też wspierał uniwersytet tajny. I potem wrócił do Włocławka, był rektorem seminarium, a jednocześnie proboszczem dwóch parafii, bo diecezja włocławska straciła mnóstwo księży. I to był czas dojrzewania Boga. Dojrzewania Jego do roli wyznaczonej przez Boga. Prymas właśnie wskazuje, że jest sens robienia rzeczy, które wydają się na pozór dziwne, niepozorne, ale jak się słyszy głos Boga, to potrafi się go nie tylko rozpoznać, ale za nim podążać. Prymas jako głos Boga, jako prorok też wytyczał nowe ścieżki. Modlimy się w czasie tej mszy świętej także szczególnie o ocalenie życia każdego poczętego dziecka, każdego człowieka. Właśnie wtedy, gdy komuniści wprowadzili w 1956 roku słynną ustawę Aborcja na życzenie, prymas z jednej strony próbował przeciwdziałać temu przez głoszenie kazań z ambony, o tym, że życie jest święte, że każdy człowiek ma prawo do życia, ale z drugiej strony prymas był także bardzo aktywnym działaczem. Bo właśnie wtedy prymas Wyszyński wspólnie z Teresą Strzembosz dał takie polecenie prymas dla Kurii Metropolitalnej Warszawskiej, aby zakupiła ziemię w Chyliczkach pod Piasecznem i tam powstał pierwszy w Polsce dom samotnej matki. To prymas Wyszyński założył pierwszy w Polsce dom samotnej matki, gdzie każda kobieta, która oczekuje dziecka, może znaleźć schronienie do momentu urodzenia i nawet jeszcze jakiś czas potem. To prymas także razem z Teresą Strzembosz rozbudował bardzo szeroko akcję taką uświadamiającą, bo przecież kiedy dzisiaj rozmawia się na przykład z kobietami, które mają 80, 90 plus i w tej dziedzinie mają jakieś duże wyrzuty sumienia, to mówią, proszę księdza, myśmy nie wiedziały, że to jest człowiek. Nam wtedy tak nie mówiono.
A wtedy już właśnie prymas Wyszyński razem z Teresą Strzembosz poprzez sieć edukacji opartą na parafiach, na poradniach rodzinnych, oni zakładali to, prowadzili akcję uświadamiającą. Właśnie, że człowiek jest od poczęcia. Jak działa organizm mężczyzny, jak działa organizm kobiety. Polska pokryła się siecią poradni rodzinnych. W momencie, kiedy pani Teresa Strzembosz umierała, na 25 polskich diecezji, 23 polskie diecezje już miały mnóstwo tych poradni rodzinnych. Więc widzimy, że kiedy ktoś chce słuchać głosu Boga, chce być jego prorokiem, to Pan Bóg mu daje fenomenalnych współpracowników. Zobaczmy, jak duże zasługi ma prymas Wyszyński, Teresa Strzembosz dla obrony życia w Polsce. Trzeba też o tym pamiętać, trzeba o tym głośno mówić, że to było nie tylko mówienie, ale i konkretna ręka wyciągnięta z pomocą. Nie pytając się o przekonania religijne. Trzeba pomóc każdemu człowiekowi, zwłaszcza temu małemu, bezbronnemu. Prymas był człowiekiem odważnym, odważnym i właśnie te wszystkie cierpienia uczyły go takiej wytrwałości, takiej bezkompromisowości, czego wyrazem jest słynne jego zdanie: strach zapukał do drzwi, otworzyła mu odwaga i nikogo tam nie było. Tak, bo ten, kto kocha, ten się nie boi. Bo nie ma czego się bać. Kto kocha, boi się tylko Boga. Mamy świadomość, że tak jest. Kiedy prymas słyszał głos Boga, to jednocześnie był wrażliwy na głos każdego człowieka. Bo on nie tylko był tym obrońcą katolików, wierzących, chrześcijan, ale on bronił praw wszystkich ludzi. Kiedy na przykład w 1968 roku komunistyczne władze PRL, one prześladowały nie tylko strajkujących studentów, ale także polskich obywateli żydowskiego pochodzenia, nawet zmuszając ich do wyjazdu, to prymas sprzeciwił się temu. I wtedy, zdziwicie się, nawet naczelny rabin Polski, Zew Wawa Morejno, napisał w 1968 roku takie słowa do prymasa. Głęboka jest nasza wdzięczność dla dostojnego prymasa Polski, który w ciężkiej dla nas chwili podniósł swój głos protestu przeciwko szerzeniu nienawiści i niestrudzenie nawołuje do miłości, do pojednania i konsolidacji narodu. Tak, prymas był człowiekiem dialogu, był obrońcą praw człowieka wszystkich ludzi. Tej postawy uczył się wspólnie z księdzem Korniłowiczem, z Matką Czacką w Laskach, które było miejscem leczenia nie tylko dla osób, które straciły wzrok w sensie fizycznym, ale także dla osób, którzy byli pogubieni w sensie duchowym. Laski były miejscem dialogu, pojednania i poszukiwania drogi do Boga.
I tak jest do dzisiaj. I temu między innymi, takie jest między innymi przesłanie tej wspólnej beatyfikacji prymasa Tysiąclecia i Matki Czackiej. Kiedy mówimy o tym, że prymas był głosem Boga, że podprowadzał ludzi do tego źródła, które jest ukryte w Jezusie Chrystusie, to jakby już powoli podchodząc do lądowania, warto jeszcze spojrzeć tak z lotu ptaka. No ale jakie jest to naczelne przesłanie prymasa Wyszyńskiego? Co mówi dzisiaj do nas Bóg przez proroka błogosławionego prymasa Wyszyńskiego? A prymas mówi: kochajcie się. Kochajcie Boga i ludzi, póki macie czas. Kiedy komuniści głosili potrzebę walki klas, prymas nawoływał do przykazania miłości. I mówił: nie idźcie w życie z zaciśniętą pięścią, bo kto idzie w życie z zaciśniętą pięścią, ten chce myśleć o sobie, ten chce walczyć, ten nie jest gotowy do pojednania, jest egoistą. A prymas mówił: idźcie w życie z otwartą dłonią, bo kto idzie w życie z otwartą dłonią, ten jest skłonny do dialogu, do przebaczenia, do dzielenia się i taka postawa potrafi stworzyć nowy, lepszy świat. I dlatego prymas mówi: idźcie w życie z otwartą dłonią, bo przyszłość należy do miłości.